Pierwsze próbki do badań, które pojechały właśnie za granicę, zostały pobrane w dwa tysiące dwunastym roku na przełomie sierpnia i września, czyli przeszło dwa lata po katastrofie, następnie zostawione w Rosji, po czym po kilku miesiącach Rosja nam je przysłała. I ja zadałam panu prokuratorowi pytanie, czy naprawdę uważa, że to jest materiał wiarygodny do badania, i on mi na to odpowiedział. No mogliśmy nic nie robić, no to zrobiliśmy to, co żeśmy zrobili.
Czyli podważa pani ustalenia prokuratury?
Ja nie podważam, ja pow-
Uważa pani, że nie było sensu wysyłać tych materiałów do tych zagranicznych laboratoriów?
Panie redaktorze, y, przypominam, kiedy pobrane są próbki z ciał. Nie tak jak prawo wymagało w momencie y, zaraz po katastrofie przed pochówkiem, tylko sześć lat po pochowaniu tych zwłok. W związku z powyższym oczywiście możemy rozmawiać, tak jak w sprawie Smoleńska, tak jak w sprawie Iwony Wieczorek i każdej innej, że możemy sobie po latach gdybać. Problem polega na tym, powtarzam, to będzie piętnaście lat w kwietniu, że bez zabezpieczenia miejsca zdarzenia i próbek na miejscu będziemy ślepi i głusi przez całe lata.